Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tu jesteś. Chcesz dostać psiry? Chyba dostaniesz, co? Creeper teraz atakuje Conora McGregora. Coś odwaliło, moi drodzy. Conor McGregor mi psuje grę. Halo. Rzuca Creeper Conora McGregorem. Kontra Conora McGregora. Conor McGregor bierze Creepera. Jaki ja jestem w ogóle wielgaśny. Jesus. Creeper kontratakuje. Ja atakuję Conora McGregora. Jest rzut. I się przy... Co ty robisz? Conor McGregor, uspokój się. Kontra. Zostaw to. Zostaw to, nie rób tego. Jednak zostawił. Jest chyba rzut, no i przewrócił się. Po raz kolejny. No, co taka śliska podłoga? Conor McGregor rzuca Creeperem. Bez pięści. Teraz kontra Creepera i rzuca Conor McGregorem prosto na backstage. Co się dzieje? Piękny belly to back suplex chyba. Chyba tak, nie? Kontra Conora McGregora i teraz Conor McGregor atakuje Creepera. Piękny rzut. Nie, to nie ma kontry Creepera i teraz piękny neckbreaker przez Conora McGregora. Co bierze Conor McGregor? Krzesło i czy będzie uderzenie? Tak, jest uderzenie po raz pierwszy. Po raz drugi nie, kontra. Kontra Creepera. Co teraz zrobi Creeper? Piękny belly to back suplex. Nie, ten back suplex czy coś takiego. Conor McGregor bierze Creepera, ale Creeper kontruje, nie, jednak nie. Pięknie prosto w plecy Creepera. Piękny chop, uderzenie z pięści. Czy po raz kolejny? Tak, po raz kolejny z kolana w plecy. Conor McGregor może wygrać tę walkę backstage bro. Dirty Deeds. Oczywiście to nie jest walka no title match, ponieważ to byłoby w ringu. Pięknie, Creeper atakuje McGregora. Czy McGregor teraz sobie poradzi?
Tombstone, jakiś, nie wiem, tańce Tombstone'a. <laughs> Nie wiem, co to było. I co teraz się stanie? Czy będzie jakiś finisher? Pięknie. Kopniak jest nieudany, teraz Conor McGregor atakuje Creepera i znowu go rzuca. Ale Creeper się nie przewraca, idzie do McGregora. Piękne uderzenie od McGregora. Halo kamera, uspokój się. O, McGregor chyba może wygrać tę walkę. Nie, kontra Creepera. Piękne uderzenie. Co tu się dzieje, moi drodzy? Mamy, będzie GTS suplex, GTS suplex i Creeper wygrywa tą walkę. No title match backstage bro. To był oczywiście kolejny odcinek z Creeper vs WWE Superstar. Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!